Czego się najbardziej
E, hej, mamy do was jedno pytanie. Proszę pana, w takich warunkach nie można pracować, on uciekł. E, cześć, przed wami część matematyczna, mamy do was krótkie pytania. E,
O Jezu.
przynajmniej ma dobre poczucie humoru.
Witamy w drugi dzień egzaminu. Jak Adrian, jak myślisz, jak ci pójdzie?
Źle.
Jest jakiś stres czy coś?
Owszem, że jest. No jest, są, jest stres, kurde. Jak to można powiedzieć?
Czego się najbardziej Co myślicie o wczorajszych egzaminach?
Były ciężkie. Sądzę, że W O S był bardzo zły.
Jak myślicie, jak wam dzisiaj pójdzie? Czy to będzie równie trudne, czy może łatwiejsze?
Gorsze. Sądzę, że dzisiejszy dzień będzie o wiele gorszy od wczorajszego.
Co, co najgorszego dzisiaj będzie? Jakie, jak, jakiego przedmiotu się boicie?
Geografii. Matematyki.
No to dziękujemy i życzymy powodzenia.
Drugi dzień egzaminów, napięcie sięga zenitu. Boisz się dzisiaj bardziej niż wczoraj?
Tak.
Bierzesz w ogóle na poważnie ten test?
Nie.
A czego najbardziej się boicie?
Matematyki.
Angola. Angiel. Czego najbardziej się boisz?
Matematyki. Mamy.
Dziękujemy bardzo za uwagę.
E, jedno jajko gotuje się trzy minuty. Ile gotują się trzy jajka?
Co?
Powtórzę. Jedno jajko gotuje się trzy minuty. Ile gotują się trzy jajka?
Trzy minuty.
Dziewięć, nie minut.
Jeden kij ma dwa końce. Ile końców ma dwa i pół kija?
Jeszcze raz.
Jeden kij ma dwa końce. Ile końców ma dwa i pół kija?
Trzy.
A teraz pytanie z chemii. Zobaczymy, czy może z tego przedmiotu coś umieją. E, wartościowość... Koleżance widzę dopisuje dzisiaj humor. Zobaczymy, jak tam jej chemia. Wartościowość żelaza.
Trzy, trzy, cztery albo trzy, pięć.
Przynajmniej ma dobre poczucie humoru. Kolega wie?
Yy, dwa i trzy.
A koleżanka wie?
Bardzo ładnie. Trzymamy kciuki za wszystkich rówieśników! sto do potęgi zerowej.
Jeden.
Brawo! A oto kolejne pytanie, tym razem z części geografii. Co jest stolicą Bośni i Hercegowiny?
O Jezu. Nie wiem.
Kolega wie?
Nie wie.
Jestem kiepska z geografii.
Sej- Niestety nikt nie znał tej odpowiedzi. Zobaczymy, jak pójdzie geografia.
Jak tam samopoczucie przed egzaminem?
Bardzo dobrze.
Stresujesz się? <laughs> Tak. Czego się najbardziej boisz?
Matematyki.
Czemu?
Nie wiem.
To nie było śmieszne.